Kolejka jest długa, poradzisz sobie?
Tak, to żaden problem. Mm. Idziemy!
Rozstrzygać i wybierać, od dziecka już to umiem. Nadrabiam miną teraz, choć to nie trudne w sumie. Mogę decydować, bo potrafię ogarnąć ten fach.
Księżniczko Roszpunko, o uwagę! Proszę twoi skromni poddani.
On nie daje owiec mi na wspólnej miedzy paść.
Hmm.
Jak mam strzyc, gdy obok gość rzępoli zamiast grać?
Ej.
Całe nasze miasto pełne kotów jest ostatnio.
Jak przy ich miauczeniu spać! Więc tak, owce paście razem, skoro miedza wspólna jest. Tobie nauszniki damy, znaj królewski gest.
Dzięki.
Za to nocną ciszę się do konstytucji wpiszę i karmienie kotów też się wie? Ktoś coś jeszcze chce.
Niezwykle jest cierpliwa, ma dryg wyrządzić nami, lecz końca skarg nie widać, wstrzymajmy się z brawami. Tak czy siak to fakt, że to ogarnia, ogarnia ten fach.
Czy to już koniec, Nigel?
Cóż, raczej początek końca. Wasza wysokość!
Na tej wspólnej miedzy stada nam mieszają się.
O nie.
Klient mówi coś, a ja nie słyszę, więc źle tnę.
Sorka.
Koty nie są głodne.
Za to szczury są dorodne! Każdy włazi tam, gdzie chce!
Koniec z tym, adieu.
Tak bardzo się starałam, lecz nie da się zaprzeczyć. Wyraźnie wyszło na jaw, że nie znam się na rzeczy. Byłam przekonana, że ogarniam, lecz już widzę, że nie. Czy drugą szansę kiedyś będę mieć? Kto to wie?